Witajcie z kolejnego dnia na wyspie. Nasz dzień dzisiaj taki organizacyjny. Jedziemy najpierw pranie zrobić.
Dzień dobry.
Maricz... Mariczka to się trochę źle czuje, ale jest lepiej?
Gorzej dzisiaj znowu.
Gorzej, no właśnie, coś nie tak z tą wyspą. Ktoś nam pisał właśnie w komentarzach, ze dwie czy ze trzy osoby, że jednak w Tajlandii coś jest nie tak ostatnio. Mamy jeszcze skuter do dzisiejszego wieczoru, bo wzięliśmy dwa dni, na dwa dni, dwa dni temu wieczorem. Ale coś mi się wydaje, że przedłużymy, Mari, jutro sobota.
Możliwe.
Możliwe. Mari zostawiła mnie z praniem, ale jak widzicie, tam już jest w reklamówkach przygotowane nasze. Ja zaraz tam wskakuję. Ja tu Marice gacie piorę, a ona się relaksuje na plaży. Witajcie telewidzowie, to nasz kolejny dzień na Koh Tao. Chcieliśmy wam powiedzieć, nie przyjeżdżajcie na Koh Tao, bo cały czas pada, ale dzisiaj jest piękna pogoda. Na szczęście mamy jeszcze skuter. Nic mu nie mówiliśmy, bo się zgodził na to, że jak będziemy chcieli przedłużyć, to nie musimy mu tam dzwonić ani pisać. Powiedział, jak będziecie chcieli go oddać, to po prostu przyjedźcie. Ostatnio chcieliśmy dojechać na tą Mango Bay, no ale dzisiaj jest dobry czas, żeby tam pojechać, bo jest dość wcześnie. No i jak wam powiedziałem, jest piękna pogoda.
To nie nasz. Nie, ten też.
Ten, ten, ten nasz pierwszy.
Ten? Kot, jak kota jakiegoś mieliśmy.
Kot nam łaził?
No, jakiegoś pasażera na gapę.
Chcesz jechać ten łatwy odcinek? Asfaltem?
To najpierw e, zjeść. Najpierw zupa.
Na początek, na śniadanie biorę sobie takie dwa szaszłyki. To są z wieprzowiny. Mają też z kurczaka, ale ja dzisiaj strzelam w wieprzowinę. Taki jeden kosztuje dziesięć batów, czyli złoty dwadzieścia.
Marcin zamawia. O, już w sumie zamówił sobie wieprzowinę po drugiej stronie. A ja tutaj naprzeciwko u pani mango sticky rice. No zobaczymy, za sto batów to taka słuszna porcja, ale zobaczcie, jakie duże mango mają. Tam pani już mi je robi.
Za stówkę to świerstwo.
Ale jakie duże będzie.
Mówisz?
No, mam nadzieję, że też dobre.
Normalna cena to czterdzieści, pięćdziesiąt to maksymalnie.
O, w Bangkoku.
W Bangkoku, w Kanchanaburi.
Ale tutaj to tak osiemdziesiąt, sto. No ale tutaj naszej babci chyba było, a wczoraj pięćdziesiąt. No ale oto ona ma o połowę taniej wszędzie.
No to wszystko jasne, dlaczego stówkę.
Są orzeszki, znaczy właśnie nie wiem, co to jest. Ojej, ja je uwielbiam, one tak smakują w tym.
Ale porcja konkretna, zobaczcie ile mango.
Wow, nawet się nie zamyka.
O, dobra, bierzemy na wynos.
Zamówiliśmy sobie jedzenie w tej knajpeczce. Pokażę wam, gdzie ona jest. Jak już wiecie, gdzie jest ta kaczka. Tam kawałeczek dalej jest ta kaczka. I tutaj macie tanie, tanie dość jedzenie. Za sześćdziesiąt batów można zjeść. siedemdziesiąt. Jak na Koh Tao i na tą ulicę to jest naprawdę tanio. My wzięliśmy sobie trzy dania na wynos, ale pokażemy wam już na plaży.
I passion fruit shake.
I jeszcze shake.
I mango później do niego.
Okej. I mango, ojej.
O, ale jedzenie na cały dzień.
To będziemy, będziemy siedzieć do wieczora tam. A tak wygląda ich menu. Jak chcecie sobie zobaczyć, to zatrzymajcie sobie, bo naprawdę ceny są ok. Jest i Mariki shake z marakui. Pani już dała połówkę, zaraz zobaczymy, z ilu owoców to zrobi. No to nie będzie taki słabiutki.
ไม่ไม่ก็ถ่ายก็ ถ่ายวิดีโอ
<laughs> Jeszcze jedna. No to tutaj nie oszukują. To w Bangkoku mniej dawali. Cena była podobna. Zaraz będzie gotowy, Mari. Pani dała nam spróbować, jednak był trochę za kwaśny.
O, aż mnie wykrzywiło.
To dodała trochę tego syropu jeszcze, co tam ma z cukru. Mamy już nasze jedzenie, ale rozpakujemy je dopiero na dole, jak zejdziemy. Dojechaliśmy już na miejsce. Tutaj jest taki niewielki parking. Tam nie było miejsca, zaparkowaliśmy sobie z boku. I teraz trzeba zejść w dół. Ale trasa, żeby tutaj dojechać, jest naprawdę wymagająca i jak ktoś ma mniejsze doświadczenie w jeździe skuterem, no to tak bym dwa razy wolniej jechał. Tam już niżej widać tą zatokę, widzicie na środku, widać ten kolor wody. Zobaczcie, jaki widok podczas schodzenia do zatoki. W większości miejsc na tej wyspie to prywatne tereny. Zobaczcie, tutaj też trzeba zapłacić sto batów za wejście, czyli dwanaście złotych.
Uwaga.
Mamy to. Pani tutaj jeszcze przed nami szlaban otwierała, zobaczcie. Napis jest. Mango. To idziemy w dół.
Patrzcie na jaki kamień masz.
Tak, jak przejazd kolejowy. <laughs>
Zapraszam.
No to idziemy. Idziemy z Mariką i tak sobie rozmyślamy, dlaczego tutaj jest płatne, bo to jest niby prywatny teren, ale czy zatoka jest prywatna, czy zatoka jest dla wszystkich po prostu dostępna, ale że dostęp jest prze, przez prywatną posesję, dlatego kasują sto batów. Tak nam się wydaje, że to jest tylko przejście przez prywatną posesję, bo jak się płynie od strony morza, no to nie płaci się za wejście, tylko płaci się za łódkę. Tutaj jeszcze są domki, ale jak byliśmy tutaj dwa albo trzy dni temu, to nam pani powiedziała, że od pięciu lat ten resort nie działa. Ale to jakoś nie wygląda, żeby to było puste.
Dość dobrze zadbane. Te domki z takim widokiem na tą zatokę. Tutaj lekko się przebija ta woda, ale pięknie jest. Wygląda na to, że miała rację, bo wejścia do tych domków są tak zagrodzone. To pewnie to nie działa. Ale że aż od pięciu lat i że to nikt tego jeszcze nie ogarnął, żeby to działało, bo naprawdę w takim miejscu te domki. Zobaczcie ten, jaki ma taras, z jakim widokiem. Jesteśmy tutaj na skrzyżowaniu i okazało się, że tutaj nie ma dojścia na plażę. Tutaj jest zejście tylko do takiego małego porciku. Można sobie poskakać na główkę.
Aj, pięknie.
O, jest. Robi wrażenie. Tutaj jest recepcja tego zamkniętego resortu. Ale to był piękny ośrodek. Mari rozkminia, jak tutaj dojść na tą plażę. Coś mi się wydaje, że po kamieniach może damy radę. Spróbujemy przejść po tych kamieniach. Tam widać na środku plażę. No może nam się uda.
No jak turysta on dzisiaj się wybrał na wycieczkę, no. Nie jak podróżnik. O, no jedzenie jeszcze, jeszcze jedzenie zgubi. O.
Jedzenie ważniejsze. Spokojnie po tych kamieniach byśmy doszli.
Tak?
Pewnie.
No może jest jakaś prostsza droga.
Mówisz? Nie próbujesz?
Bezpieczniejsza. Nie, po kamieniach nie. Idziemy tędy jeszcze zobaczyć.
A gdzie oni nie wracali stamtąd?
Nie.
To pewnie doszli. Weszliśmy na górę i tutaj też nie ma żadnego zejścia. <laughs> Idziemy poszukać innego. Znaleźliśmy jakąś drogę na górę, może tędy się dojdzie. Wróciliśmy na samą górę do szefowej. A szefowa mówi, że my możemy iść na plażę po tych kamieniach, co próbowałem. No nic, idziemy jeszcze raz.
Thank you.
Szefowa z uśmiechem nas przyprowadziła. My dopiero, my dopiero tutaj byliśmy.
Jest strzałka.
No strzałka jest jakaś, ale co to jest, to nie wiadomo. No i musimy iść po kamieniach. Kapun kap. Z takim widokiem można schodzić.
Ale jaka napór na zejście.
Trochę Nepalu w Tajlandii. Tutaj nawet droga narysowana na kamieniach, strzałki pokazane, na które kamienie stawać. Ale już blisko jesteśmy. Szefowa idzie całą drogę z nami. Jeszcze kawałek i będziemy na plaży. Kawał trasy już za nami. Szefowa to tutaj w tych klapeczkach jak kozica. Pyk, pyk, pyk. Jakieś górskie przejście. Jeszcze pod takimi skałami trzeba się przeciskać. Ostatnie kamienie i jesteśmy. Uff. Ja to od razu do wody idę, muszę się schłodzić. Ale widoczek. Miało być pływanie, ale najpierw odpoczniemy. Zjemy sobie springi, ale ładnie wyglądają w środku.
Przepyszne są, takie świeże, świeże, no.
Widać świeżutkie. Aha. Ja mam tego, tą wieprzowinę. Smacznego.
Smacznego. <laughs> Marcin kończy pompować koło. I plan jest taki, pięknie ci to poszło. No, jeszcze, jeszcze troszkę. I plan jest taki, że ja na tym kole dopłynę tam do portu, do portu, do pomostu, a Marcin będzie szedł po tych kamieniach. Dumny napompował to i biegnie. Uh!
Poszedł. <laughs> Ciepła?
Ale ciepła woda.
No to ja też skakuję.
Marika jeszcze w wodzie, tam z kółkiem chlupie się, a ja zjem swojego, swoje tofu. Ostatnio przerzuciłem się na tofu, chciałem powiedzieć z kurczakiem, z przyzwyczajenia, ale mam tofu, do tego trochę ryżu, w takim sosie z orzeszkami. Coś nam się pogoda psuje i Mari się zastanawia, czy nie lepiej będzie dętką popłynąć tam do tego portu. <laughs> Nie?
Nie wiem.
Idziemy, spróbujemy po skałach.
Po kamieniach ciężko, bardzo ciężko dla mnie. Ja tak paniki miałam, no. Musiałam się na chwilę zatrzymać, bo... No i nie są proste, nie? Dla małych nóg nie polecam tej drogi.
Ale tam jest, tam jest kajak za sto batów pod wożą właśnie.
Krótkich znaczy się.
Właśnie tam.
No, to najpierw trzeba było tu przyjść, więc w drugą stronę możecie wrócić, jak chcecie.
Jest Mari. Udało się, Mari. Emocji sporo, ale pokonane. Minęliśmy już checkpoint. Idziemy na górę, tutaj też jeszcze trochę. Uff, formo wróć. Jesteśmy na górze. Powiem wam, że od samego zjazdu z drogi głównej aż do zejścia na tą plażę wymagająca trasa. Z powrotem jest to samo. Z nas się leje. Ale czy warto, Marika, było?
Ta plaża wcale nie jest jakaś najlepsza. Nie wygląda... Z góry to wygląda pięknie, bo ten kolor wody widać i te palmy plaży, ale jak już się zejdzie na dół, ten urok pff, znika.
I dużo osób było też, które nurkowały.
Tak.
Yy, no.
Szkolenia nurkowania robili. My też tak.
Czy, czy się uczyli na, na brzegu, więc też wejście było utrudnione, dużo tych statków, cały czas ten, ten warkot.
Tak, zaburzali nam to. Tak.
Nie, nie, rybek nie było widać za specjalnie.
To już jest lepiej tam, gdzie jedziemy teraz.
Dokładnie.
Tak, jedziemy. Przyjechaliśmy na tą drugą plażę, o której wam mówiliśmy. I jeszcze trochę słońca jest, bo jest koło godziny szesnastej. Słońce zachodzi tam, w lewą stronę, więc za górę. Więc też za chwilę go nie będzie z tej strony. Ale na zachód słońca pojedziemy jeszcze na inną. Ale teraz to się tutaj wykąpiemy, bo tutaj było więcej rybek. I jakiś taki lepszy klimat, bo coś tutaj się dzieje, albo w ogóle się dzieje, bo tam to się nic nie działo. Tutaj jest pub po lewej, po prawej była kawiarnia. No i zobaczcie, tutaj życie jest. Trochę popływaliśmy, pooglądaliśmy rybki, ale zobaczcie, jak się pogoda nagle zmienia. Zaczyna wiać, tam już takie chmury, już chropi. Mari, zbieramy się i spadamy do miasta.
Ale powiem wam, nawet mimo, że było, no nie było już słońca tutaj, to takie rybki, taka, no po prostu no super. Była, no nie, no niesamowite te rybki były.
Mango Bay się chowa.
<laughs> Mango Bay przy tym to się chowa. Były jakieś tam małe rybki, ale to co tutaj było, no to jakbym pływała w jakimś stawie, nie wiem, karpie, nie karpie, no takie kolorowe i takie, no, no piękne, piękne.
Dokładnie. Wielkie ryby takie, tak. Po dwadzieścia trzydzieści centymetrów, no. Zbieramy się.
Zbieramy się. Patrz, jakiego kota mamy w sklepie. Pokaż się. Kto ty taki język wystawił? Mm. Przyczepiony na smyczy, tam masz za ladą. Żeby nie zwiał chyba. Nie, kocurze? No ale ty fajny jesteś. <laughs>
Profesor Kot.
No i cały czas ma ten język wystawiony. Wraca moja zguba. Gdzieś ty tyle czasu był? Już tu się rozpuszczam w tym basenie.
Zaraz się rozpuścisz jeszcze bardziej.
<laughs> Uuu, jakie szklaneczki, co to?
Szykowałem miksa.
Aha. Czekaj, ja podpłynę. Oj.
Ciasteczko na zagryzkę. Tu mam dla ciebie, moja droga, herbatę tajską. Z mlekiem od razu, no.
Aha, no to... Uuu, taką jak dzisiaj widzieliśmy. Prezentuje się ładnie, tylko jakaś biała.
Z mlekiem, mówię. Tylko takie szklanki były do herbaty.
No, szklanki mi się podobają.
Wow.
A jak herbata?
Spróbuj. Na zimno, z lodem.
O, to taką jaką lubię. To czekaj. O matku. O, co to? O, dziękuję. Jak tu się napić.
Jakaś
Powietrze z koła zeszło, położyłam przypadkiem z tego stresu, jak schodziliśmy z Mango Beach na... Boże, na... jak to się nazywało? Kaktusie. <laughs> I znalazłam dziurę. No, ale jeszcze się...
denta pękła.
Trzeba podjechać do tego, co zrobić. O kurde.
Jak?
Mm, ale jakaś mocna.
Mówiłem, żeby mocnej nie robiła. <laughs>
Mocna, mocna, no. Dobra w smaku, ale troszkę mocna. <laughs>
Moja droga, zabieram cię na zachód słońca.
Tak?
Tak.
Na drineczka z palemką?
Ech, no niekoniecznie.
To nie jadę. <laughs>
Ja coś przygotuję. Szklanki spakujemy i lecimy.
Okej.
Dzisiaj jest sobota i wiecie, co się stało? Marika zabukowała ten hotel za sześćdziesiąt pięć złotych. To wychodzi po ile, Mari?
Po trzydzieści dwa i pół.
Po trzydzieści? dwa pięćdziesiąt na głowę. <laughs>
<laughs> Jednak coś zostało z tej matmy.
Tak. Ładny, ładny pokój. W basenie można siedzieć ile chcecie. Z ładnym też dość widokiem. sześćdziesiąt pięć złotych. Jak coś, to wam damy polecajkę.
A do tej pory trzeba wspomnieć, że płaciliśmy osiemdziesiąt sześć,
osiemdziesiąt parę złotych, no.
siedemdziesiąt sześć zdarzało się, ale sześćdziesiąt pięć to dzisiejsza cena wygrywa.
Tak. Dziś na Agodzie. Ale kupowaliśmy rano, w dzień, którym powinniśmy się wyprowadzać.
Mm. No codziennie tak robimy.
Tak.
<laughs>
<laughs> Przyjechaliśmy na zachód słońca, a tutaj już po zachodzie słońca. Ale kolorów też fajnych nie ma. No i zresztą zobaczcie, jak wieje i jakie fale są. Więc tutaj może jeszcze padać dzisiaj. Przyszliśmy z Marii na kolację do tej samej restauracji, gdzie braliśmy jedzenie z rana na wynos. Mamy już zamówione, ale zobaczcie, ile ludzi. Cała restauracja, bo jest jedną z najtańszych na wyspie. Słyszycie, jak jest głośno? Restauracja ma swoje plusy i minusy i mają dobre jedzenie i tanie, ale jest głośno. Jak Marii, twoje curry?
Red, red curry jest bardzo dobre. Bardzo.
Ostre? Od jeden do dziesięć?
osiem, mocno osiem.
osiem. Wzięliśmy sobie ryż na pół, a ja mam masaman curry. Próbowałem, jest bardzo dobre, nie jest za ostre. siedem bym powiedział Marii. Smacznego.
Smacznego.
Mari zamówiła sobie jeszcze spring rollsy, które przyszły po pięciu minutach, ale nie wiem, czy one nie będą spakowane do domu.
Chyba będą. Oj, pikantne.
Miało być jedzenie na wynos, ale my wyzerowaliśmy prawie wszystko oprócz tego ryżu.
Poszło ładnie. Ojejku, jak tu głośno.
O, głośno, to bardzo głośno, tak.
Na ciebie nie słyszę, jak mówię, jak mówię.
Trzeba krzyczeć jak w Indiach.
Na ciebie nie słyszę, co ty mówisz.
Z Mari mamy zamiar dzisiaj odwiedzić zatokę, gdzie znajdziemy nawet rafę kolaro-, koralową. Widzieliśmy zdjęcia, ale teraz czekamy na nasze śniadanie. Zamówiliśmy sobie zupy. Mari, masz z czym?
Kurczakiem.
Ja mam z wieprzowiną. I to mamy takie kubeczki, które zawsze dają do jedzenia z lodem.
W takim dzbaneczku woda. Są już nasze smakołyki, to jest moja zupa z wieprzowiną, wygląda ładnie. A Marika ma z kurczakiem.
I też wygląda ładnie.
I też wygląda ładnie. Zrobiliśmy sobie takie miksy, każdy swoje. Pomiksowaliśmy sos sojowy z sosem rybnym i tutaj z dodatkami. I Marika ma inny, i ja mam inny. I tutaj jeszcze jest sos rybny z chili i z limonką. No to bierzemy się za jedzenie, Mari, smacznego. A ty już spróbowałaś, jak rosół?
Smacznego. Przepyszny. Domowy.
O, to najważniejsze, bo Marika lubi takie delikatne rosoły, nie lubi takich ciemnych, mocnych, wyrazistych. I samemu można sobie doprawić. Jesteśmy jeszcze w swoim ulubionym sklepie. Mari wzięła kawę. Jaką masz?
Latte, ale chyba jakoś innym sposobem. Zawsze brałam latte czy cappuccino?
Cappuccino i zawsze mówię, żeby ci nie sypali.
Aha, to mi się pomyliło. To dzisiaj jakiś, nie wiem, nieważne. Mówię, jak ona to robi. <laughs> Ale okej. Dojechaliśmy już nad zatokę Tarotę, tak się nazywała? A Tanote. Marcin zaparkował. I teraz musimy zejść w dół. Uuu, widoczki niezłe.
Od nas jakieś osiem minut skuterem, trzy i pół kilometra była, więc nie jest daleko. My mieszkamy trochę na środku, a ta zatoka jest w prawą stronę, na wschód. Tak wygląda ta droga. Musieliśmy zostawić skuter, bo dalej nie można. Mari tu zaczepia koguty. <laughs> Idziemy teraz w dół. Zobaczcie, tak wygląda wejście na tą zatokę. Nie ma słońca, więc to wygląda tak średnio. Nie jest to zachwycające miejsce. No tutaj to już lepiej wygląda, Mari.
A, jakieś miejsce do siedzenia.
Fajnie.
O kurczę.
Restauracja, skałki.
Uuu.
O proszę. Nie, no to odwołuję swoje, swoje słowa. Bardzo ładnie tutaj jest. Jak będzie słońce, to będzie jeszcze lepiej.
Marcin podpłynął do skały. No jestem ciekawa, czy we- odważy się wejść na górę. O, czekajcie, przybliżę wam. Spójrzcie, jak to wygląda. Ktoś właśnie wchodzi na górę. Mam nadzieję, że Marcin tego nie zrobi. Nie, w ogóle nie jestem za takimi atrakcjami. Dobrze, chwilę posiedział, odpoczął i chyba będzie wracał. Chyba w porę wyszedłeś! <laughs> Taka była!
Takie były. Tam jest pięknie przy tych kamieniach.
Tak?
Piękna rafa.
Piękna rafa.
Ładnie, ładne kolory, duże ryby kolorowe. Takie ryby akwariowe jak są.
No.
Z takimi welonami. Elegancko.
Oj, ale patrzcie, jaka pogoda. Zaraz chyba nam lunie.
Dzień bez, bez deszczu na tych wyspach dzień dniem straconym.
O.
O, dobry. Zobaczcie, ilu teraz ochotników się zebrało. Teraz dziewczyny dwie naraz. Brawo. My z Mariką pooglądaliśmy rybki, zrelaksowaliśmy się na plaży. Teraz już spadamy trochę bliżej naszego hotelu, bo deszcz zaczyna padać, a lepiej być bliżej domu, jak będzie padało. Jak ktoś był na Koh Tao, to wie, jak te drogi tutaj wyglądają. One są bardzo strome, tak, czasami są wąskie, czasami jest piasek na nich, więc tak jak mówię, jak pada, no to lepiej nie jeździć po tych drogach. No i deszcz nas złapał, Mari zakłada kapok. Kapok przeciwdeszczowy.
Niech będzie.
Coś nie pasuje po tej Polsce. My już przygotowani na skuter.
Ojejku.
<laughs> Jakie górki. Jak przyjedziecie tutaj na tą zatokę, to pamiętajcie, że parking jest za darmo, bo nie wszędzie jest za darmo.
I wyjście też jest za darmo, a nie wszędzie jest za darmo.
There are three witches in a bunch. Cha la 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 la. There are three witches in a bunch. Cha la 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 la. Three witches in a bunch. Cha la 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 la. Them sit down and organize for man. Bam bam. There's a white one in that bunch. Cha la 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 la. There's a white one in that bunch. Cha la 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 la, white one in that bunch. Cha la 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 la. Them sit down and organize for man. Bam bam. There's a black one in that.
Bunch. Cha la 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 la. There's a black one in that bunch. Cha la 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 la, black one in that bunch. Cha la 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 la. She black like a scorpion in a pan. Bam bam. There's a broke foot in that bunch. Cha la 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 la. There's a broke foot in that bunch. Cha la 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 la.
Co tu robić na tym Koh Tao, jak deszcz pada? Przyszliśmy do restauracji. Ja mam takie e, nudle. Myślałem, że to będą inne. To są takie bardzo miękkie nudle. Tych to za bardzo nie lubię, ale zjem. I Marika ma pad thaia. Smacznego, Mari. Tutaj, ma, tutaj jeszcze sobie coś planujemy, ale o tym się dowiecie trochę później.
Smacznego, wygląda dobrze.
No i relaksujemy się przy changu. Na deser zamówiliśmy sobie jeszcze mango sticky rice, ale pierwszy raz dostaliśmy takie mango. Mango jest zwykłe, zimne, ale ryż dopiero pani robiła na gorąco. Mm. Jest takie połączenie zimnego mango z ciepłym ryżem.